Żyrafa to kurwa mać, nie żyrandol i wtedy możesz kurwa mać wejść sobie jej do pyska i zjechać zjeżdżalnią przez szyję do żołądka na dół i wtedy sobie pływać w akwaparku, bo i tak jesteś z gatunku pasożytniczego i ten akwapark jest parkiem wodnym ze zjeżdżalnią, z tym, że żyrandol świeci nad głowami i nie ma z tym nic wspólnego, bo jeśli kości byliby gościami, a czaszki byliby czachami, to wtedy byłyby czakry kojarzone z czachami, a czachy dymią, a czakry się spalają, ale muszą być aktywowane, gdy nie jest to jak spalanie kalorii, tylko spalanie benzyny we Ferrari i im szybciej jedzie, tym dalej dojedzie, a im wolniej jedzie, tym szybciej się rozpierdoli. Rozumiesz to, że wtedy nie ma czegoś takiego jak boli i jest tylko szczęście, bo cierpienie nie istnieje, jeśli to organizmy, których nie czujesz, bo jest jeden organizm główny i dlatego to mój organizm, a inne organizmy nie czują bólu, bo jak się ich kroi i zadaje rany, to mnie to nie boli, ale powiem, że współczuję czuciem w pół tego cierpienia. Czy tego nie ma, bo kurwa mać to sens.